No hejcie kochani, tak, patrzcie, żyję, wcale nie umieram w środku czy coś w stylu. Chciałem porozmawiać trochę z wami na temat tego, dlaczego dzisiaj ten film, dlaczego w ogóle ostatnio na moim kanale za bardzo nie jest filmów, czemu są głównie montaże, mipy i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Otóż jakoś za bardzo, nie chce mi się za bardzo nagrywać rzeczy na siłę i tak dalej, po prostu mam za mało po prostu czasu na nagrywanie takich rzeczy i tak dalej, bo wiecie, szkoła, te rzeczy, sprawy itp. Nie mówię, że YouTube nie sprawia mi jakiejkolwiek frajdy czy coś, ale też się zastanawiałem w ogóle nad swoim kanałem i czy to, co właśnie robię w tym kierunku, jest dobre, czy nie. Bo też myślę, czy w ogóle coś zmienić w 2021 roku. Bo zamierzam zrobić tak, że może to, co było w 2020, może to być przeszłość. Tak, bo zamierzam jakoś zmienić swój kanał, ale to nie jest tak, że ten kanał będzie usunięty czy coś. Po prostu planuję po prostu trochę zmienić to, co robię. Że to, co teraz robię, to nie jest coś dobrego i tak dalej, że może poszedłem w złym kierunku i chciałbym to zmienić. Więc ten film to jest jakiekolwiek informacja, że spokojnie, ja żyję i tak dalej. Przepraszam, że nie ma na jakiegoś długiego czasu filmów, bo na siłę mi się za bardzo nie chce takich rzeczy robić. Po prostu nie czuję się na siłach, nie czuję mocnej motywacji, że dzisiaj chcę to zrobić i tak dalej i rozumiecie mnie. To nie jest tak, że lenię się czy coś. Ale oczywiście się lenię i w ogóle. Po prostu nie zrozumcie mnie źle. Filmy będą, tylko że nie aż tak często i to będę trochę zamierzał trochę zmieniać rzeczy. Chcę trochę się zmienić. Coś może zmienić się w następnym roku i no i to chyba tyle. Do zobaczenia. Uwaga, uwaga, to jest bonusowe nagranie, uwaga, to jest bonusowe nagranie. Chciałem powiedzieć, że głównie pojawiają się mipy, ponieważ jakoś bardzo ciekawiło mnie, jak to w ogóle będę robił i czy w ogóle to będzie akceptowane i wygląda na to, że trochę to jest akceptowane i dlatego trochę pojawiają się dużo mipów, bo miałem straszną ochotę, w ogóle chciałem dowiedzieć się, jakie to jest uczucie, jak to robić i tak dalej. Ja nie mówię, że te mipy są jakieś na profesjonalnym poziomie, no ale no co mogę poradzić? Jestem kim jestem. Do zobaczenia.